Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim i ostatnim odcinku z serii GTA 4. Ballada o geju Tonym się kłania. Tak po polsku pojechałem, ponieważ z angielskiego to się nazywa The Ballad of Gay Tony, czy coś takiego. I dzisiaj zajmiemy się chyba tym fajniejszym dodatkiem, tak przynajmniej mniemam. Dobra. Żeby nie przedłużać, wykonamy sobie pewną misję. O! Ale kochani moi, na radarze nie mam żadnej misji. Poproszę nasz polski rap, Stacja Niezależna. O, ten typ mes. Czemu nie? <clears throat> Dobra, tylko jest taki problem, kochani moi, że nie ma żadnej misji. Czy jestem ślepcem? Dobra, możemy się bić, możemy prowadzić wojny narkotykowe, ale gdzie jest misja fabularna? A, Tony. Tony. Od 19 jest ten koleś <clears throat> dostępny. A zobaczmy, którą mamy. 11. Więc trzeba się położyć spać. Dobra, wracamy. Wracamy do naszej uroczej haciendy i położymy się spać. Od co? Czy mamy mokrą kredę? Kodeks czwarty. Warto sprawdzić. Każdy słuchacz rapu powinien <clears throat> sprawdzić tą płytę. Dobra, idziemy, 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 idziemy spać. Także takie małe faux pas na sam początek, ale to nic. O, dawno nie było w ogóle nic z GTA. <clears throat> A to z tego powodu, bo nie mogłem się uporać z tym pierwszym dodatkiem. Nie mogłem go przejść. Tak go mordowałem i mordowałem. W końcu mi się udało i zabrałem się za ten. Dobra. I teraz tak. Dostępny jest ten koleś. W ogóle która godzina? 17. Dobra. <clears throat> Akurat dojedziemy na miejsce. Fajna furka. W ogóle bardzo mi się podoba ten sprzęcior, nie walnij we mnie. <clears throat> No i tak, ciekawe co nas czeka u naszego zleceniodawcy. Przypominam, że jesteśmy gorylem pewnego szefa kilku nocnych klubów w mieście. Wow, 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 wow. Stary! Bym zginął. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie niezła sieka. Nie no! Z kim jak z kim, ale z psami na czołówę. Fuck. Jesus. No nic. Dobra, akurat do 19 sądzę, że im uciekniemy. No koleś, zdecyduj się, w którą skręcasz. <laughs> Jezu kochany, moja bryka. A, fuck.
Aha. Dobra, pieprzę już to. Jak ten samochód wygląda. <clears throat> Ważne, żebym uciekł. Przepraszam.
Ouch.
Chyba mówiłem przepraszam.
I am sorry like a motherfucker.
No nie. No nie. Jedna gwiazdka, przecież to nie jest dużo, można temu uciec. No. Won z tym gratem.
And people call me dangerous? You're deadly, bro.
Dobra. Wypieprzę gdzieś daleko. No i tak, przechodzenie misji zmieniło się w uciekanie policji.
Oh, yeah, that's up.
Jest! O, tam jest coś lepszego, znaczy no lepszego, szybszego w każdym razie, ale tak bardziej mi się z wyglądu podoba to moje. Mimo że jest wolniejsze niż to coś. Strzeliłem w niego, ale zaraz policja się przykrzani. Czy jest 19? O, już prawie jest, dobra, fajnie. No to lecimy do Tony'ego. Bom.
Thank God it ain't my car.
Jezu, co ja sobie zrobiłem z tym samochodem. No i zaczynamy.
Hey, man. Hey, bro. Tony in? Yeah.
Roman. I Brucey.
<laughs> Maury, no, Maury, no, I got the money. Seriously, that's not the issue. No, I just want to make you happy. Is there anything else my team can do for you? No, we do events, parties. <laughs> No, anything you like. Just give it a think. All right, bye-bye. What a dick.
What's up, T?
Oh, I don't want to think about what's up. Come on, there's something I got to take care of. All right, think, think. Ah, got it.
Hey, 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 Mr. Tony! You remember me?
Of course, of course. My business partner, Mr. Lopez.
Yusuf Amir. What is up, homie?
Not much.
Hey, you guys want to join us maybe for a bit of this or a bit of that?
We'd love to, but we gotta go deal with some business.
Okay, good. Good seeing you.
Yeah.
Take care, huh? Oh, whoa, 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 whoa. And if you ever want to talk about franchising this place, huh? Just give me a call.
We will. We absolutely will.
Aye. <laughs> Let's go. I'm in the mood, baby. Ya wallahi, ha, ha, wallahi, ha.
No i tak. <clears throat>
Head down to Dragonheart in Chinatown.
Zawieź Tony'ego do Dagon Hat Plaza. Heart. What the fuck.
Take this gun, Luis, just in case.
No to jedziemy.
Just in case. Yo, this is some sci-fi shit.
I know a guy who gave me a deal. What can I say? It helps to be prepared.
What we doing in Chinatown?
Take a guess. Another job for that Rocco.
Oh, yeah?
<clears throat> Nie mój samochód, więc muszę uważać.
That moron pal of yours. After what happened at the driving range, we still owe that pimply fuck?
I've done a lot of dumb things in my life, Luis, but none of them were dumber than borrowing from those pricks.
Really, Tone? Because you've done some real dumb things. I mean, you're still going out with Evan.
This is serious. The fucking mafia. Even if we did have the money to pay them back, they wouldn't take it. They're gonna ride us into the ground.
But you don't have the money, do you, Tone? Hey, what about that thing in London? That gonna pull us through this?
Didn't I tell you? Shit, London ain't happening.
Już po uważaniu.
And I wouldn't travel to that side of the pond anytime soon if you were thinking about it.
<clears throat>
Fuck, bro. Thanks for keeping me in the loop. Again.
Well, queef a dog.
No i jesteśmy niemalże na miejscu. Ciekawe, co tu nas będzie czekało.
In that case, I guess my brother is in good hands. You take care of that prick.
Ho!
It seems the definition of family loyalty differs in your country.
The Lost of Them się kłania.
The marketplace has a value for everything, and I guess that a disloyal Jew bastard ain't worth shit to me, brother or no brother. Such are the heady joys of consumer capitalism.
A system that's flaws are becoming increasingly evident.
<laughs> That's right, I forgot. You little yellow people are commies too, huh? Both sides of the fence? You know, I grew up watching your kind getting killed on the TV. Hell of a show.
I'm sure, but perhaps the show wasn't as much fun as the reality of that war.
Perhaps not. Now I bid you farewell, sir, and don't do all that smack at once. On second thought, you know, go ahead. Do.
Boo. Hey, watch it, you greaseball fuck.
I apologize for our associate's uncouth manner. I can only say that our partnership with him is one of necessity, not volition. Please, you must be the famous Tony Prince.
Ah, notorious, maybe. This is Luis Lopez, my business partner.
Hey.
Mr. Pelosi has led me to expect much from this meeting.
Ah, yeah, about that. Rocco has a tendency to promise more than he can deliver. So that must have been weaned too early.
Yeah, we're not weaned at all.
As you can see, we are already behind schedule on this project. We need you to, how do I put this, to clear things with the planning department and to ease some licensing troubles.
Hey, look, we're not lawyers, okay? We run nightclubs. Pretty badly, too. We got enough trouble keeping the licenses on our own clubs, okay? We don't do licenses.
Before I was being polite, Mr. Lopez, but I do not have to be. Mr. Pelosi made it clear that you are not in a position to choose who you help and who you do not.
Yeah, well, that kid's got a big mouth, okay? And he ain't in no position to be writing checks for us, okay? We are not going to be able to help you. Period. Let's go, Tony.
Sorry to waste your time, Mr.
You are not going anywhere until we have an arrangement.
No, I'm afraid we are. There is no arrangement. You got a problem? Take it up with your boy Rocco.
You are not negotiating column inches and bar tabs, you insolent fuck! We are serious people!
Really?
Yeah, really!
Ha, ha, ha.
What is wrong with you? I was supposed to be the irrational idiot with the anger issues.
I got anger issues, okay? The guy threatens to shoot me because I can't arrange a liquor license for him. Please, give me a break, T.
Oh, God. Oh, shit. They're coming for us!
Idą po nas? No dobra. To się trochę rozczarują.
These guys are coming!
Nie mam zamiaru wyjść stąd martwy.
No way out.
Bam, motherfucker. Ostrożnie, ostrożnie, po cichu.
What's going on up there?
Bardzo mi się podoba właśnie ten Lopez. Jest taki konsekwentny w swoich czynach.
Tony, get over here.
A, żyjesz jeszcze?
This how we do.
Oh, fuck me!
I'm an angry Dominicano, motherfucker.
Now I'm
Hey, we don't want to fight you.
Fucking psychopaths!
It ain't me going down.
Oh, shit, what's happening in front? I can't bear it!
Check yourself. Be cool, Tone.
Okej. Okej. Dobrze, że mam w cholerę... <gasps>
Find a happy place.
Kamizela kuloodporna. Dobrze, że mam dużo amunicji, więc nie muszę się martwić o jej braki. Powolutku sobie ich wykończymy. Pierdzielone żółtki myślą, że
You ain't with us, man.
nas zastraszą, ale niestety im się nie udało. <clears throat>
Don't move up to me.
Luis, will you do me the honors?
A kuku? Grubas.
What have I done to deserve this?
W grubasa trzeba trochę więcej strzelić. Okej. No to lecimy dalej. Czy jest tu ktoś?
Get me if I go down there, Luis, please!
I'll give you the all clear. You heavy motherfuckers.
<laughs> Loser! Lecimy dalej. I po co ci te fikołki?
Get down here, Tony.
Czysto? Czysto, chyba czysto. Welcome!
Grenade! Watch out!
Granat!
Nice to see you. Oh, shit!
Się sami załatwili. Dobra, lecimy dalej.
What did we get into?
Does it matter? Just get us out of it.
A!
Yo, calm the fuck down.
No, come on, come on, come on, motherfucker. Gdzie? Po łapach, po łapach, po łapach.
Don't fucking move, yo.
A zresztą, wy mnie granatem, to ja was granatem.
Not fucking fun!
No i fajnie. Zajebista jest ta broń, swoją drogą.
Please, can you check down there, Lou? Thank you, partner.
I'll check it out.
Nowa kamizelka, niestety mało mi się przyda, bo prawie w ogóle nie zwinąłem. Wow.
Cabronazo! Find some cover!
No i dobra.
You can come down now.
Dzień dobry, pocztę przyniosłem.
Give it to him, man. Maybe your words is gonna scare him off.
O, Luis jest naprawdę chyba najlepszym bohaterem wśród tych wszystkich części.
Tony, man, move up.
Nawet mi się teraz bardziej podoba niż Niko.
You rock before we get out. When's this gonna stop?
Head down the stairs, Lou. I need to rest a moment.
Whatever you say, man.
A co to było?
Fucking pussy!
A kto mnie tu próbuje przestraszyć? O, Sprank.
I can't stand this! If I don't make it, the clubs are yours, Louie.
No.
That mean that that's mine too? You can keep it. I knew Rocco was a piece of shit.
Huhu.
Is that what you want?
Find a happy place. Find a happy place.
Okej.
Bye now.
Just perfect!
No, zabijanie ich to czysta przyjemność. Bułka z masłem, można by rzec.
Tony, get over here.
Gdzie? Mam pójść do ciebie? A nie, to sorry, to ja wołam Toniego. Dobra, Tony, właśnie idziesz. Dobra, to chodź, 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 chodź. <clears throat> Spieprzamy z tych pieprzonych sadów. <clears throat> Tony? No chodź, no chodź, kurde, wejdź do tego samochodu.
I need to lie down.
Dobra, jedziemy. Pewnie znając życie, nas będą gonić.
I can't believe we made it out of there.
Ale my im uciekniemy.
That was worse than spin class. My fucking heart.
Hey, you need to look after yourself.
I'm soaked through. I must have lost 3 pounds in sweat.
Yeah, don't go looking for a bright side. Rocco's big mouth nearly got us killed. Fuck! When I get a hold of him...
You won't do anything, Lou. You'll play it nice. We can...
You gonna call Rocco then? Rip him a new one?
I got a feeling we ain't the only ones who'll be ripping him, Lou. God, I need my pills.
Don't take that shit, T. I'm serious.
No i udało się. A, tylko 62%. Ciekawe, czemu tak mało.
Let's do the bus stop.
Tak. Dobra. No i co? I jedziemy do domu. Jedziemy do domu zapisać grę. I kończymy odcineczek. <clears throat> Także mam nadzieję, że się podobało. Wiem, że przez pierwsze 3-4 minuty błądziłem i uciekałem policji bez celu. Ach. O, to fajna furka, ta biała. Ale chyba cała misja jako taka jakoś się poszła. Jakoś się poszła. No dobra, składnie, jakoś siadła. No i tak, tutaj troszeczkę sobie przyszalejemy, mamy prosty odcinek. Więc czemu by nie wdepnąć gazu? O, ktoś dzwoni. Halo?
Hello.
Tommy, what's happening, man?
Who's this?
That's Yusuf Amir, man.
A Yusuf!
The guy who wants to talk about Your club.
Hey, those conversations are usually Tony's department.
But Mr. Tony gave me your number. There are some other matters I need to discuss before we get down to the real shit.
Hey, if Tony gave you my number, then it's okay, bro.
Great. Come hang out at my apartment. It's right on the middle park. Prime location. One of the most exclusive in the city. Top dollar shit. You'll love it.
Yeah, all right. Be by sometime.
Ło.
Just don't wait up.
Yusuf, czyli bardzo bogata menda z krajów tych bardziej arabskich, przynajmniej tak mi się wydaje. No. Misję z nim sobie wykonam już poza nagraniem, ponieważ to był ostatni odcinek naszej serii z GTA 4. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wyjdzie GTA 5 na PC-ta, znaczy no wyjdzie 27 stycznia 2015. Bardzo późno. To sobie ją zakupię i wtedy możecie liczyć na kilka fajnych odcinków. Może nie na całą serię, ale na kilka fajnych odcinków.
You ain't shit, bro. Not even.
A te trzy odcinki z GTA 4 to jest taki przedsmak tego. Dobra. Zatem ja zapisuję i kończę. Trzymajcie się, kochani, to był CorAngar. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Dobra. Do następnego. See ya.